Ethereum do Bitcoina ma przestrzeń na dalsze wzrosty, więc E T H w nadchodzących tygodniach może być ciekawsze. Tym bardziej, że jeżeli doszlibyśmy na strefę na Bitcoinie, tutaj mniej więcej, i tutaj by sobie Bitcoin znalazł jakiś zakres, troszkę za wysoko to narysowałem, zakres konsolidacji, w tym wypadku byłaby to dystrybucja, no to alty mogą bardzo, bardzo fajnie strzelać. Więc jeżeli chodzi o, o E T H, jeżeli zrobimy flipa na dwusetce i zrobi się jakiś bardzo fajny zakres konsolidacji powyżej średniej, to dla mnie to jest, będzie dobre miejsce na ewentualne podłączenie się do tego ruchu, który już mam. Więc to omówione. I teraz tak, kolejną bardzo ważną rzeczą będzie dominacja Bitcoina. Dominacja Bitcoina idzie według scenariusza, mianowicie naszym oporem jest pięćdziesiątka na tygodniówce, bardzo mocno zbija wszystko w dół. Natomiast targetem docelowym jest dwusetka, po drodze ze strefą na odreagowanie z dniówki, czyli jeżeli miałbym zrobić pismo obrazkowe i ruch, jakiego się spodziewam, zejście do dołu, odreagowanie i ruch w to miejsce, czyli wtedy było dobre miejsce na ewentualne alty, więc zobaczymy, zobaczymy. Wygląda, że możemy mieć małe odwrócenie na E T H, więc na pewno warto to obserwować. Przejdźmy jeszcze sobie do wykresu Total trzy na interwale dniowym. Doszedł do dwusetki. Total dwa, dwusetka. Total bardzo dużo ma jeszcze do dwusetki. Więc zobaczcie, że wykres altcoinów na ten moment za chwilkę może wyglądać ciut lepiej niż Bitcoina i to będzie potencjalne miejsce na ewentualne odwrócenie.